Hejka, ja sobie ogólnie powiem tylko od razu, że to jest szklanka z mąką i z odrobinką płynu, znaczy w sumie to kremu do ciała. I teraz tak, już Wam tłumaczę sobie, więc tak, chodzi o to, że nagrywam filmik, w którym ogólnie robię krok po kroku, no w sumie nie krok po kroku, ale pokazuję jakby składniki, ile trzeba wszystkiego dać i co tam po kolei zrobić, ale nie jest tam dokładnie wiadomo, że napisane, jak zrobić ciastolinkę. I teraz tak, ja tutaj w tym filmiku mam zamiar tylko pokazać, jak to wymieszać, bo niektóre osoby, ja nie mówię, że wszyscy, są niektóre osóbki, które po prostu nie do końca rozumieją, jak to zrobić, bo one mieszają to jak slajma, no ale kurde, im się nie zrobi, no ciastolina, no. No w ten sposób im się nie zrobi, no. Więc tutaj właśnie zamierzam to pokazać. Więc tak, ja już tam mam ogólnie kilka łyżek mąki ziemniaczanej, może z pięć sześć. I mam tutaj krem z Avonu, taki owocowy, będzie ładnie pachnieć. I sobie go dodaję, sama nie wiem ile. Wcześniej już troszkę dodałam, ale musimy go dodać więcej, bo mam bardzo dużo mąki ziemniaczanej. A tak, ja sobie smaruję ręce, dokładnie. I sobie to mieszamy, ale na początku możemy jak slajma, ale później najlepiej tak ostukać. Ok, trochę tutaj postukamy, pomieszamy i postukamy, tak? Bo trzeba to wszystko odprowadzić od ścian. I tak, cała ciastolina, która nam się zrobiła, taka mini sumie, została nam na łyżce. No nie jest jeszcze ona gotowa. No nie, nie jest, wiadomo. To nie jest takie łatwe. Ale tak czy siak, jeśli zbieramy sobie ciastolinkę, to tą z łyżki. No, bo to ona jest naszą ciastolinką i tam się nam tworzy ciastolinka, jeśli się jakaś już ma tworzyć. Ja sobie wezmę trochę więcej mąki i w rękach to jakoś ogarnę. Jakby nie wnikam w to, że czuję, że w rękach mam ciastolinę, ale brakuje mąki. Tak, dokładnie tak. No, trochę mam brudne te ręce. X D. Okej, sorry, że tak byłam cicho, ale trochę się zestresowałam, właśnie mam tu wszystko brudne. Dobra. Połowa mąki na ziemię, a ta druga połowa, która ma w sobie trochę kremu, ona nie idzie na ziemię, bo ją będzie za łatwo widać. Trochę z tym coś zrobiłam niefajnego.
Dobra, jak to otworzyć? Czekaj, wyczyszczę sobie, <laughs> czekajcie, wyczyszczę sobie w ogóle palec, kciuk, żeby to otworzyć jakoś. Ale sam kciuk, bo reszty mi się nie chce. Sam kciuk jest wystarczający. No i kurde wskazujący, no. No dobra, później to jakoś wyczyszczę, jak będę miała. Kurde. Fuck. Wrócę sobie jeszcze bardziej spodnie, dobra? Później to ogarnę, zasunę się teraz. Tata mnie nie zobaczy i będzie dobrze. Uff, to było mocne. Nie zamykam. Nie, zostałem otwarte tako. Tako. Okej, widzę, że coś się robi. Najlepiej to tak ugniatać tą łyżką. Najlepiej mieć to jak najczęściej w ręce w ogóle. Jak najwięcej, bo to jest w ogóle ważne, żeby to ugniatać w ręce głównie. Mhm. Mhm. Oj, oj, oj. Wy nie widzicie tego, co ja. A chcecie widzieć? Tak? Proszę. Chcecie widzieć? Na, nadal? Mm. No serio, trochę jest słabo. Ej, ta szklanka jest po prostu za mała. I to dlatego są te problemy. Teraz się skapnęłam. Bo nie ma szans, że ja za mało uważam. Nie. Ta szklanka, kurde, jest za... No tak. No też sobie wypluskę mąkę, a później sobie otrzepię z mąki spodnie. Też jakiś plan. Coś się wytrzepało? Nie. Z moich rąk też nie. Ale tak ogólnie to ja odstawiam tą szklankę na bok i mam podkładkę, więc mogę sobie nawet zrobić tako. Mm. Mam podkładkę, więc jest spoczko. I to nie jest żadna reklama podkładki, dobra? Jakkolwiek to brzmi. Ja z tego spróbuję zrobić ciastolinę. Czy to się uda? Nie wiem, ale ja się zasuwam do końca, żeby nic mi nie poleciało na spodnie.
Dobra, Oliwia, uspokój się. Nie ma co się bać. No kurde, no. Palce aż są ciężkie od tego. Nie jakoś bardzo, że nie mogę ich unieść, ale no. Ja mam tego tak dużo, że po prostu mnie to przerasta. Mm, ale dobra, jakoś to spróbuję złożyć w całość. I nie lubię, jak to, to mi spada za podkładkę. Czyli chociaż troszeczkę mi to spada na biurko, bo się wtedy denerwuję. Nie jakoś bardzo, no ale nie jest to najprzyjemniejsza rzecz po prostu. Dobra, ja się zasuwam z powrotem. I mam piękny kawałek ciastoliny, dosłownie bialutki, bo użyłam bialutkiego kremu i co. No tak, ale kiedyś zawsze jak robiłam i używałam mojego kremu, który też nie jest z pozoru jest biały, wychodziła żółta ciastolina. Ale mięciutka, chyba zawsze brałam zwykłą mąkę, bo to jest super. Bo ja teraz wzięłam mąkę ziemniaczaną, jeśli nie mówiłam jeszcze. Super jest. I nie żałuję. Weźmy tu teraz troszkę może... Za chwilę sobie jakby wezmę. Ehm, trochę więcej... Kurde. Trochę więcej może mąki. A później tego pięknego czegoś. Tutaj mi jeszcze trochę na barierkach zostało tego wszystkiego. Pamiętajcie, że musicie dodawać tego bardzo dużo, tego kremu, ale nie za dużo. Dlatego, że musicie go dodawać, aż po prostu wam ciastolina się w ogóle nie będzie kruszyć. W ogóle jakby. W ogóle. Tak jakby się trochę już kleiło, ale bez masakry, bo jest przepiękna ta ciastolina. Muszę się podrapać. Włosy do mycia <laughs> automatycznie. Dobra, to mam trochę mąki jeszcze dodam. Dobra, i za chwilę mi się ręce wyczyszczą. To się tutaj nadal se ogarniam ogólnie. I ze ścianek ten szklanki biorę jeszcze kawałki tego na kremu pomieszanego z mąką. No bo muszę przyznać, że jest go dużo. Była ostra walka. Nie dziwię się w sumie. Ale powiem wam szczerze, że bardzo mi się podoba ta ciastolina już. Chociaż jeszcze jej nie mam nawet zrobionej. Mam taki kawałeczek dosłownie, no. Malutki jest on. Więc no. Bardzo się już cieszę z niej. Więc jak widzicie, istnieje życie za telefonem. Nie, nie mówię tutaj, że wszyscy tak uważają, że telefon najważniejszy, ale są niektóre osoby, które są no niestety uzależnione, no.
Na pewno niektóre osoby, chociaż jedna, która ogląda mój kanał, jest uzależniona, bo ogląda mnie dwa tysiące osób. O ja. Właśnie się skapnęłam, że niektóre osoby, które mnie oglądają, mogą nawet nie mieszkać w Zielonej Górze. Nie ogląda mnie aż tyle osób, ale no chyba nie wszyscy, co ten, mnie oglądają, mieszkają w ogóle w Zielonej Górze. No na stówę nie. Bo to jest miasto. I nie podam ulicy zamieszkania. Niektóre osoby to wiedzą niestety. Ale ogólnie to... No, mogę powiedzieć chyba, że mieszkam w Zielonej Górze. No. To nie jest jakaś masakra już, bo Zielona Góra, nie mówię, że jest duża, a żeby ją całą przeszukać, no trochę by to zajęło, no. Jak to do Fokusa jest prawie godzina. A przecież Fokus w Zielonej Górze. Ile tu jest jeszcze? Ile tu jest jeszcze? Ile tu jest jeszcze? Ten, zrobionej ciastoliny. W sensie, trzeba ją trochę pougniatać, ale jest super. Nie wiem. Serio, że to tak długo trwa, ale serio, dużo osób nie wie, jak ugniatać tą ciastolinę i w ogóle. Więc no, ja to właśnie robię, bo jakieś nie umiałam. I to mieszam jak slajmy. No a wtedy, tak jak mówiłam, nie wychodzi, no. Dobra, ja osobiście sobie tutaj dodam trochę. No, tutaj już nic nie zostało, czuję. No to tutaj czuję, że zostało jeszcze dużo mąki. A nic kremu, no. Kurczę, buba. Takie odgłosy dziwne wdaje. Okej, dodałam sobie trochę tego do tego. Ja wam pokazuję właśnie przepis na ciastolinę, tak. Nie tylko jak ją mieszać, ale wam właśnie powiedziałam wszystkie składniki do niej, jakie ja używam osobiście. No i przy okazji jak ją mieszam, robię, jak się wkurzam, brudzę wszystko wokół siebie. Jeśli mój tata to ogląda, ja wiem, że on ogląda. Tato, mam do ciebie taką wiadomość. Chodziło mi, że wszystko dookoła to, yy, to ręce i podkładka troszkę. Mhm. Tak, na serio, nie kłamię. Chcesz wejść do mojego pokoju? Nie, no kiedy, kiedy ty to oglądasz? No to, to, to już za późno, no. No zapraszam. Teraz jest czyściutko, no ale wtedy też było. Też mi przecież wchodziłaś. Mhm. Chyba idzie. Mój tata.
Dobra, tak czy siak. Ogólnie to. Ja to próbuję zagarnąć w jakąś garstkę, to co mi się tutaj rozsypało, bo wolę tego nawet nie pokazywać. Próbuję to zagarnąć w całość i to zebrać jakoś, ale to nie chce się zebrać, więc ja to muszę zrobić jakoś inaczej. Nie wiem jak. Kurde, wszystko mi odpada ciągle. A ta ciastolina się bardzo kruszy. Okej. Najlepiej, jeśli odłożę tą ciastolinę tu, do szklanki. Wstanę. Poskaczę na łóżku. Otrzepię trochę spodnie w ten sposób. Nie bardzo. I siądę, chociaż dupę pewnie też mam całą brudną. W sensie to jest tył spodni ogólnie. Tak o to mi chodzi. I kurde, to się już całe zamoczyło w kolejnych warstwach mąki. Powiększa się. Tak to powinnam robić, no. O, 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 o. Ja teraz powinnam ogólnie zgarnąć to wszystko do właśnie tej szklanki. Ale nie wiem jak. Tata mnie chyba zamorduje, jak tu wejdzie. Dobra, jakoś tam tutaj pozbierałam. O, o kurde. Kurde, chyba nie chcecie wiedzieć, co się stało. Mam to wszędzie ogólnie. O kurde. Z moim krzesłem nic nie zrobię. Moje spodnie wybiorę. Podłogę odkurzę. A moje krzesło zostanie skrzywdzone. Nie chce mój tata tu wchodzić. Dobra, jakoś to trochę ugniotę w tej szklance.
Mi tata już mi więcej nie pozwoli zrobić ciastoliny. A, no cóż. Ciastolina będzie udana. Ale jakim kosztem? No kurde, dużym. Dostanę jakiś szlaban albo coś, jeśli mój tata tu wejdzie. Chyba, żeby mu niczym nie mówić, ale czy to jest możliwe? Żeby mu o niczym nie mówić? No nie wiem. Jak to sama niby chcę posprzątać? Ja nie dam rady tego sama posprzątać, no. Kurde. No słabiacko, słabiacko. Dobra, nie chcę siedzieć na tym właśnie krześle, tylko to ja stoję tu. I to <laughs> robię na biurku głupio, tak trochę. Ale ja już boję się ogarniać rzeczy na... Już z tą szklanką. Wysypałam z niej całą mąkę. No i łącznie z tym wszystkim, co w niej zrobiłam. Wysypałam z niej w sumie wszystko. Teraz dodaję trochę tego kremu. <laughs> Nawet się nie ubrudziłam. I mieszam. Dobra, ale mieszając właśnie podnoszę to z ten, z podkładki. Bo ja wiem, że podkładki się już wtedy nie będzie dało uratować. Jeśli poczuję krem, więc no. Bo się do nich ten krem przyklei. Więc nie zamierzam tak robić tego na podkładce. I wszystko mi się sypie. Ale ja mam to gdzieś. A to, że się sypie, oznacza, że za mało dodałam kremu. Ale ja mam ogromny problem od ojca, Jezus Maria. Tata nie wchodzi do mnie. Nawet się kurde nie waż. Ej. Chyba słyszę jego kroki. Tata jest u mojej siostry. Czyli może za chwilę przyjść do mnie. O kurde. No i najważniejsze, żeby nie zobaczył moich spodni do jasnej, ciasnej. Więc ja się obracam tyłem. Niech zobaczy moje krzesło. O!
Dobra, to biorę do ręki, na to daję to. Do tego dodaję to. I to. I zgniatam. Kurde, nie pykło. Fuj. Mm. Czy to się jakoś uda? Nie. Niech mi tata pomoże. Ja to za chwilę naprawię. Tylko jeszcze po prostu nie wiem jak, okej? Dobra, chyba się zajmę powoli sprzątaniem.